Czołem z połem, kluski z rosołem, witajcie. A dzisiaj to jest właściwie mleko z rosołem. Słuchajcie, <laughs> dzisiaj wam chciałem powiedzieć mm, coś na temat spieniania mleka w warunkach domowych. Muszę powiedzieć, że bardzo sobie chwalę to oto urządzenie. O, wstawiłem właśnie, widzicie, z taką ładną, ciężką kuleczką. To jest tak zwany Edelhof czy Edelhöf, tak naprawdę po niemiecku. <laughs> Jakby to dla nas dziwnie nie brzmiało. E, dlaczego, dlaczego lubię to rozwiązanie? E, zaraz Wam pokażę, jaki będzie efekt spieniania. Mm, spieniam na przykład samo mleko czasami e, dla dzieci, czy do kawy. Efekt moim zdaniem jest świetny. E, za chwilkę Wam go zaprezentuję, natomiast fantastyczną rzeczą jest to, że jak widzicie, korzystam z płyty indukcyjnej. E, I jeżeli ustawię sobie na odpowiednio dużą moc, czyli tutaj w tym momencie to jest ósemka, na cztery minutki, czasami lekko pomieszam, pozwolę temu opaść, zobaczcie. Widzicie, ona sobie sama spada, bo jest taka ciężka ta kulka. I zaraz Wam pokażę, jaki będzie efekt. Oczywiście ubijam sobie tak zdecydowanie na koniec, ale na razie grzeję. I już czuję, to jest cieniutka blacha, więc to się bardzo szybko nagrzewa. Jest estetyczny i chciałby się powiedzieć praktyczny, <laughs> dlatego że nie używam na przykład malutkiego jakiegoś tam motorka, jakiegoś silniczka, o, jakiejś takiej spieniarki, która też się może sprawdzić, to kosztowało jakieś grosze naprawdę w internecie. Mm, ale, ale to, to bardziej do kubeczka pojedynczego, tak? Natomiast przy większej ilości mleka to już się robi troszkę niewygodne. Za chwilkę zobaczycie efekt. No i słuchajcie, właściwie już mamy gotowe. Popatrzcie, jak już ładnie się nam tutaj e, oddzieliła już tutaj kawa. Tutaj mamy mleko spienione. Spieniarka jest bardzo fajna, działa na płycie indukcyjnej. E, ręczę za to, w tym sensie, że nie jest taka szczególna płyta indukcyjna, a po prostu odpowiednio dużej mocy. E, można to naczynie w pełni wykorzystać. E, co ciekawe, też jest w środku podziałka, która ułatwia też jakby dozowanie mleka. Naprawdę fajna sprawa. Jeszcze raz właśnie pokazuję, jaka to jest ta firma. Na Allegro kupiłem za czterdzieści bodajże złotych. Świetna rzecz. I mówię, jest na tyle duża średnica i odpowiedni materiał, dno takie, że, że to działa. Jeżeli Wam się podobało, kciuk w górę, zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem i życzę wielu pysznych z kawą spędzonych chwil. Trzymajcie się.